Dzień dobry. Chciałem powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony w pracy w zakładzie. Pracuję już 5 lat na stanowisku sprzontacza. Pracujemy, potem mamy przerwę. Jak siedzę sobie na przerwę, to zrobię sobie herbatę. Wypiję ją i zjem kanapkę. Potem mogę jeszcze jedną herbatę zrobić, jak mam czas. Potem znowu wracam do pracy. Pracujemy po 5 godzin dziennie. I po 5 godzinach chciałoby się dłużej też pracować, ale nie można. I to się idzie do domu po 5 godzinach. I u nas w spółdzielni, prawda, robimy telefony, robimy, składamy takie i lampki też robimy. A potem jak skończę pracę, to idziemy i niektórzy palą papierosy, tam nie pali, idziemy sobie na herbatę, ale potem idę do domu. A jak mam wolny czas, to lubię sobie zagrać czasem na flecie w domu.
Od dworca, no kawałek kawałek jest do Łodzi
Tak ogólnie się nie nudzę. Mam cały dzień zapełniony, prawda? Dziękuję.
Kuba!
No trochę zanim.